Witam serdecznie, Ryszard Borowiecki. Mamy 19 styczeń 2021 rok i słońce wkracza w znak wodnika o godzinie dokładnie 21:34, oczywiście w Warszawie. Ale najbardziej irytuje mnie ten tutaj punkt. Punkt, który pokazuje, że ascendent jest w ostatniej dładzie w znaku Panny. To dłada lwa. Panna jest czystością, niewinnością, pewną higieną, ale także jest tym osamotnieniem i chorobą. To też wpływ na organy, które akurat znajdują się tak mniej więcej, jakbyśmy spojrzeli na postać, to w rejonie, przypuśćmy, założeniu od pasa w dół do wzgórka, nazwijmy łonowego. Co to oznacza? To są jelita. To także jest jelito grube, to także jeszcze inne tutaj historie, które są związane z czystością, na przykład spożywania, czy też ze wszystkimi sytuacjami. Dlaczego o tym mówię? Bo ascendent tej drugiej sytuacji znajduje się zupełnie gdzie indziej. Mamy tutaj w tym kosmogramie i znajduje się już w wadze. Waga to oczywiście dłada wagi, bo początek. I by było wspaniale. Z tym, że to jest 21:49. I nadal znajdujemy się w tym czasie. Czy jesteśmy w tym najtrudniejszym, bo w tym ostatnim fazie naszej panny i stworzenia do wejścia do dłady wagi i znaku. Oczywiście wagi przez ascendent tej chwili. Ale to wszystko jest wodnikiem, a wodnik to wiemy o tym, że historia, która nie jest zbyt interesująca, ze względu na poczynania. Poczynania wodnika to przede wszystkim przemiany i wolność. To znaczy, że kosmos chce nam powiedzieć, że wolność jest zagrożona, czy też nie. Świat wie o tym, że akurat Słońce wkroczyło do wodnika wodnika, więc w tym momencie pełen wachlarz wodnikowatego zrozumienia. Ale jeżeli przyjrzymy się kosmogramowi na Warszawę, to nasze Słońce znajduje się jednak w wodniku, ale w pewnej sytuacji, którą nazywamy sektorem, dokładnie czwartym, czyli raka. Rak kojarzy się nam przede wszystkim z domem, ale może także nam się kojarzyć na przykład chociażby, jeżeli pójdziemy tą metodą medyczną, z żołądkiem, z sercem, albo też z wrzodami na żołądku. I mamy tutaj też te jelitowe sprawy. Czy to w rzeczywistości można by powiedzieć, że obstrukcja sytuacji jest gotowa? Ja wiem, że to są słowa medyczne, ale historia, która buduje się przez kosmos, wcale nie jest tak łagodna, jakbyśmy chcieli. Bo przecież wodnik, wolność, no i rozwolnienie. Rozwolnienie myśli, rozwolnienie rzeczywistości, rozwolnienie całego potencjalnego rozwoju, ale najgorszą rzeczą w tym wszystkim jest, że w tym samym miejscu, co nasze Słońce, czyli w tym samym sektorze, jest Wenus, Pluton i Saturn. Czyżby to prawda, że tak to wygląda? Jedynie tylko trzeba przyznać, że nasz Jowisz lekko się oddalił. Ale to jest tylko sektor. Sektor może być różnie traktowany. Ale gdybyśmy spojrzeli troszeczkę bardziej odważnie, to mamy Wenus, Pluton, Saturn, Jowisz, Merkury i Neptun w tym sektorze.
Nie jest to zbyt wspaniałe. Ale najbardziej nas interesuje właśnie planeta, która zwie się Uranem, która jest w koniunkcji z Marsem. A to już przyspiesza sprawę. Czyżby faktycznie można było powiedzieć, że jesteśmy przy dniu bardzo poważnych zmian? Teraz sektor to Skorpiona. Sektor Skorpiona to w rzeczywistości przejście niezbyt ciekawe, bo pogranicze życia i śmierci. I tam Uran co robi? Wolność w którą stronę? W tą niebiańską, czy w tą realną, w której żyjemy? Ta niebiańska jest o krok, tylko 2 czy 3 kroki coraz bliżej, a ta z kolei, czy jesteśmy w przededniu zdarzeń, których nie rozumiemy? Przecież akurat Uran jest w byku, czyli w materialnej historii i ona chce zmienić nam, czy odebrać to, co mamy, czyli nasze marzenia, nasze pragnienia, czy nasze dążenia do której strefy? Do strefy marzeń, czy realiów życia? Czy pozbawienia kompletnie wszystkiego, co mamy? Mars z kolei jest w byku, ale w raku. Jeżeli patrzymy na raka i w dodatku w byku, byk, planeta Wenus, która tutaj włada, czy Mars się w byku dobrze czuje? Jeżeli coś posiada, to tak. Ale rak to przede wszystkim, patrząc się tak po naszemu, to dom i ciepło, ognisko domowe, czyżby miało spłonąć? Czyżby miało zginąć? Bo niepotrzebne jest? <laughs> Już znam to kiedyś z przeszłości, kiedy mówiono, że kolektyw jest ważniejszy. Świadomość tego jest przerażająca i jednocześnie też budzi troskę, co z nami będzie. Jak wygląda ten czas? Czas, kiedy jest nów.
przed paroma dniami. Ten nów rozpoczął wodnikowatą historię, ale ten wodnik nie jest najważniejszy, to nie jest clue całej sceny. Sceną jest przede wszystkim to, że Neptun jest u siebie i Neptun walczy o zupełnie inne prawa. Neptun jest w rybach i w dładzie wagi, a więc jakby był u siebie i rozważa, i czyżby nas okłamywał? Neptun ma takie skłonności do czarowania i zamiatania nam w myślach pod dywan. A ten dywan jest dosyć szeroki i dosyć interesujący, dlatego że w tym momencie planeta Merkury, której trzeba przyznać, że w tym momencie ona jest jakby związana z wodnikiem, ale i także z panną. Czyli znowuż mamy historię. Merkury zawsze przynosił tragedię, bo on obwieszczał w pannie. No cóż, przypętała ci się znajoma, ale choroba i musisz odejść. Czy chcesz odejść, czy nie chcesz. I tak, i tak trafisz. Gdzie? No proste. Nie musimy się tłumaczyć. Do nieba. I w niebie będzie rozkosz, ale już duchowa. <laughs> Nie ta, którą sobie wyobrażamy, że epoka już jest wodnika. Nie, z nią jeszcze daleko, bo na razie jest w przededniu. Jesteśmy na progu. Jesteśmy wchodząc oficerskimi butami, które są gwoźdźmi podbijane, uderzając o kamień, aż iskry płoną. Dlaczego? Pluton w Koziorożcu, który jest, bo pozostał w tym miejscu, właśnie przy naszej szalonej Wenus, która też jest w tym znaku, ale Wenus jest w Bliźniętach. Czy ona lubi być z bliźniakiem? No cóż, ona jest wtedy bardziej płodna w bezpłodności swojego wrażenia. Po prostu wstaje i zawsze jest niewinna, bo jest po prostu Dwa razy już powiedziałem, wykastrowana z myśli swoich i pozbawiona rozwoju. Bo ona tylko tworzy. Oczywiście, że tworzy, ale majestat takiej rzeczywistości, której w ogóle nie rozumiemy i nie chcemy jej w ogóle znać w tym momencie, bo raczej podobne jest to do sukcesu, ale bardzo niedbałego, bo w tym momencie szybciej zwyciężymy głupotą niż rozwojem samego Plutona, który z kolei w wadze jest, o dziwo, <laughs> w tej Dładasamsie władzy, która znajduje się w tym samym znaku, czyli nadal w Koziorożcu, a Pluton to przecież przemiany, rozwój nadmierny i pobudzenie wszystkiego zbyt gwałtownie. Bo Pluton czasami lubi rzucić na kolana lub na ziemię nawet, tylko czy my wstaniemy, czy mamy tą dojrzałość w sobie jako naród? Tak, ale tylko w trudnych chwilach. A tutaj czy czujemy tą chwilę, czy naprawdę chcemy być zwycięzcami? <laughs> To po prostu niebywałe, bo jakby nie było, Jowisz z Saturnem, kiedy się połączyli, akurat na ascendencie naszego kraju, tego chrztu z 966 roku. To jest dopiero atrybut niesamowity, bo w tym momencie uderzamy jeszcze w jedną rzecz, bo jesteśmy wybrani, bo to czyni, że betlejemska gwiazda, która przyprowadziła tych trzech magów, czy króli, czy astrologów, w zależności od wydania tej księgi najwspanialszej, ale tutaj my dostaliśmy to w prezencie i po co? I o dziwo, nawet odchodzący już prezydent o tym mówił. Takie to zrobiło wrażenie na rzeczywistości w świecie. W rozumie każdego człowieka, który rozumie, że rozum prowadzi. W którą stronę my pójdziemy, w którą stronę my podążymy i będziemy budować. Ja mówię od początku, że ten świat nie idzie w tą stronę, ale my mamy Nakaz rozwoju. To kosmos nas wybrał. Jak ktoś nie wierzy, to można powiedzieć, Bóg dał nam tą rolę, którą będziemy musieli wypełniać przez pokolenia, bo to nie jest takie proste, by być od razu, stanąć i być w tym pewien. Niektórzy twierdzą, że już rozpoczęła się epoka, tak, męczarni, by zdobyć epokę wodnika i rozpocząć ją jak najpiękniej. Ale ta epoka jest zawsze inaczej rozumiana. Tak jak epoka ryb była krwawa, kiedy się rozpoczynała, tak teraz wodnika może być jeszcze bardziej krwawa. Bo no cóż, jeżeli chcemy zmienić i uzyskać wolność, to tylko przez igły świat, który odmieni prawie i pozostawi tylko dzieci małe. Kto ich będzie uczył? Kto będzie kształtował ich rozum? Tego nie wiemy. To już było przedstawione na przedstawieniu w Wielkiej Brytanii kilka lat temu na Olimpiadzie Zbawienia szansy i także na szwajcarskiej scenie, kiedy tunel zbudowano, tam były właśnie odegrane te role. Więc scenariusz jest napisany, tylko nie dla Polski. <laughs> I to jest najważniejsze, że my zawsze musimy brać w tym udział. Tylko czy wiemy, kto jest tym głównym prowodyrem tego szczęścia, który wyznaczy każdemu swoją rolę i każdego postawi po prostu na baczność, że ty jesteś wybrany i ty jesteś wybrańcem, bo jesteś przedstawicielem właśnie tego narodu wyjątkowego w całym świecie. Czy to możliwe? A jednak staje się. I staje się po prostu prawdą i ciałem. A ciało to my wszyscy razem w tym jednym narodzie. To bardzo dziwne, to co mówię. Ale kosmos nam nie wybaczy.
Czas tego znaku jest najważniejszy. I tutaj nie ma co się plątać. Albo zwyciężymy, albo nikt nie zostanie z nas. Lecz warto podjąć walkę. Po to tylko, by pozostawić po sobie ślad wolności, który zwie się wodnikiem. Świat świadomości, który zwie się Uranem, bo Uran prowadzi nas ku materialnym sprawom, bo jest on w byku. <laughs> A byk lubi posiadać i musi mieć, bo inaczej ginie. I tam jest Mars. A przecież od byka do wodnika 10 znaków dzieli. 10 znaków, co oznacza? Pomyśl. Statut i koronę zwycięstwa nad tym całym padołem. Straszne to, co mówię, ale trudno. Mamy zwyciężać. Mamy zwyciężać w każdym momencie. Dlaczego 10? To nie ja wymyśliłem. Byk dla byka. Wodnik jest koziorożcem. W tym jest cała prawda. Zapraszam oczywiście na dalsze opowieści, a to taka chwila refleksji związanej z wodnikiem. Bo wodnik nastał i czas rozpoczyna. Do zobaczenia i zapraszam na Offsetkę TV codziennie o 21:00. Na razie jeszcze próba, ale zawsze lepiej z próby zrezygnować, żeby stała się prawdziwa.